Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w przeglądzie snapshota o numerkach 21w40a. I czy to jest ten snapshot, w którym dodano Wardera? Oczywiście, że nie. Moja teoria się lekko nie sprawdziła, ale obstawiam, że jak już zostanie dodany, to albo na święta, tak przedostatni snapshot, albo przedostatni, albo na zapowiedź Mineconu. A więc co, jeszcze zanim jeszcze zaczniemy, to zostawcie łapkę w górę, subnijcie, aby był guzik szary oraz najlepiej zostawcie dzwoneczek i też oczywiście możecie zostawić komentarz, byłoby mi bardzo miło, a już Was zapraszam do oglądania po tym długim wstępie. Pierwsza rzecz, jaka została zmieniona, to ulepszenie światowej generacji, czyli po prostu generator świata lekko zmieniony i tu właśnie mamy taki fajny, bardzo fajny przykład, otóż tuż na spawnie, że kościół jest nad przepaścią, a nad przepaścią jest dół, który sięga aż do wielkiej jaskini. To jest w sumie trochę dziwne, ale bardzo. O, tu została też zmieniona generacja spawnowania się mobów, czyli na przykład aksolotle pojawiają się w wodzie tylko w bujnych jaskiniach nad blokami gliny. Dlatego w sumie wyjaśnię, dlaczego tam jest tyle gliny. Glow squidy, czyli świecące kałamarnice, pojawiają się tylko w zbiornikach wody poniżej 30 poziomu. I teraz zobaczymy, czy to jest prawda. Otóż tak, mamy 16 poziom i glow squid się zespawnił. Okej. Dorsz, łosoś i rozdymka pojawiają się teraz tylko w zbiornikach wody, ale pomiędzy kratką 50 a 64, czyli tak 64, czyli tak wysokość tych oceanów. Nie pokażę wam tego, ale uwierzcie, że tak to jest. I delfiny oczywiście też, więc no. Ryby tropikalne, <laughs> przepraszam za to. Pojawiają się też również od teraz w bujnych jaskiniach, czyli Lush Cave, na dowolnej w sumie wysokości. Zombie pojawia się w jaskiniach naciekowych. Oczywiście wtedy też mógł się pojawiać, ale teraz jest, co w zeszłym snapshocie usunięto odradzanie się utopców, w tym snapshocie akurat dodano. I kozy nie pojawiają się już na kamiennych szczytach. Ładnie tu jest dżungla. Teraz ród miedzi nie pojawiają się wtedy, jak było od 2 do 3 tych jakby samorodków czy czegoś tam miedzi, ale no surowego paliwa. Tylko teraz pojawia się od 2 do 5, czyli zwiększono w sumie drop o 2 no te rafy.
Czyli ułamki. Teraz w kamieniarzu, czyli Stone Cutter, miedź może zostać zmieniona na ciętą miedź. Okej. Nie była to jakaś wielka zmiana, ale jest. Zostały też również zmienione biomy, czyli no, kilka wariantów biomów o podobnych cechach, ale różnych kształtach zostały teraz połączone w jeden biom, ponieważ kształt jest teraz kontrolowany niezależnie po prostu. Jak mamy tutaj niby dżunglę, powinna być trawa dżunglowa, ale no niestety nie ma tu wielkich drzew ani nic, co w sumie. Zastanawiam się, czy nie jest to błędem. No, w sumie może to być i błąd. A nie, dobra, jednak fałszywy alarm, jednak jest dżungla, drzewo. Ale też zmieniono nazwę niektórych biomów. Zmieniono również dystrybucję rud. Jak możemy widzieć, biały to jest iron, czyli pojawia się no, w takim przedziale mniej więcej. Tutaj macie kratki, chyba jakoś dobrze to widać. Węgiel to jest czarny, emerald to jest zielony, iron, czyli żelazo jest biały, złoto to jest żółty, ale ten pomarańczowy to jest miedź. Żółty to jest złoto, taki ciemno-niebieski to jest lapis, jasno-niebieski diamenty, a ten całkiem czerwony to jest redstone. No i jak widzimy, lekko się to zmieniło. Biomy poza jaskiniami nie zmieniają się już wraz z wysokością, więc nie ma po prostu sawanny na przykład na niebie i tego typu rzeczy. To zmieniono względem rozmiar niektórych biomów, aby nieco bliżej odpowiadały 1.17. Zwiększono średni rozmiar większości biomów. Oznacza to również, że biomy nie znajdują się na tych samych miejscach co wcześniej, na przykład jak na przykład stworzymy świat na 1.17, to na przykład na 1.18 tutaj już nie będzie tej dżungli. Nieznacznie zwiększono częstotliwość magmy podwodnej, czyli po prostu zostało jej trochę więcej dodane. Zwiększono ilość lochów, szczególnie poniżej wysokości 0. Nie kumam, co znaczy lochów. Nie wiem, na serio. Gravel teraz generuje się poniżej zerowej kratki i szybciej się nie generował, co było o wiele na pewno ułatwieniem dla kopaczy, którzy kopali w Minecraft diamenty, no ale teraz niestety znów zostało to przywrócone. Wioski są teraz nieco bardziej rozrzucone, co akurat tutaj mamy potwierdzenie na tuż samym spawnie, że faktycznie są trochę bardziej, wiecie, tam w każdą stronę po prostu zrobione. Usunięto funkcję jezior wodnych, warstw wodonośnych zapewniających lokalne biomy wody. Poziom wody, nie wiem zbytnio, co to znaczy też, no ale coś na pewno.
I tutaj możemy też właśnie widzieć te glow squidy spawnujące się. Teraz nie będzie to jakoś trudno i znaleźć tych glow squidów. A w sumie nawet i łatwiej, ale może nie za bardzo. Nic ciekawego. Okej, dobra, dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego snapshota. Mam nadzieję, że wam się spodobał. A więc co wy jeszcze zanim skończycie to oglądać, to przypominam wam o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, więc subujcie, lajkujcie, komentujcie, ale też możecie zostawić komentarz. A już się z wami żegnam. Wiem, ten snapshot był trochę krótki, ale zawsze lepszy jest niż nie jest. A więc co, na razie, cześć, pa, pa, pa.